Czekamy na rozkazy.
Już nas tu nie ma.
Dokąd tym razem?
Wracamy do domu.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czego ci trzeba?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzeba nam broni, ser.
Czego? Co tak daleko?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tak jest, szefie. Co tak daleko?
Jesteś czczony jak najbardziej prawy człowiek w całym królestwie, ser.
Tak. Co tak daleko? My są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Jesteśmy atakowani.
Czego? Już są martwi. Tak jest, szef. Tak. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej czego?
Wiadomość od sułtana. Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
Ruszać! Tak. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Tak jest, szef.
Wiadomość od sułtana. Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnych, tak musi też biedny sułtan.
Ruchy, ruchy! Przecież oni są tchórzem podszyci.
Chłopaki.
Rozdepczemy ich na miejscu. Czego? Nadchodzi. Nawet się nie zorientują, że już są, już są martwi.
Tak jest, szef.
Tak. Przecież oni są tchórzem podszyci.
Zwycięstwo!